Siemano widzowie, znajdujemy się na minestar.pl na trybie Lifesteal i tutaj sprawdzamy, ile możemy zrobić w 24 godziny z moim kolegą KR-em.
No,
Zbudowaliśmy tutaj farmę dripstone'ów oraz zbudowaliśmy <clears throat> farmę melonów. Dripstone, jak możecie zobaczyć, są po 0,5 dolara, a melony są po dolar. I teraz rozwiązaliśmy problem tego, jak wolno rosną sadzonki. Dobra widzowie, spływamy sobie już do drugiej bazy, gdzie są bambusy, z których będziemy robili mączkę kostną. Tutaj już jest ziomeczek. Siema kuker. No kurwa, coś tam. Wjazd na pokój, wjazd na pokój.
nie, bo
Bracje, wjazd na pokój ci robią. Dobra. Widzowie, zbieramy sobie bambusiki. Tutaj elegancko, pokaż, ile tego masz. Dawaj ze mną przerabiaj. Kładę tutaj kompostowniki. Myślisz w ogóle, że to się da?
nie da się. Nie.
Bo nie da się bambusów. Dobra widzowie, idziemy po nasiona melona. Dobra widzowie, wróciłem z melonami i sobie przerabiamy tutaj na mączkę kostną. Jak to działa? Jak sobie wyciągnąć? Jak sobie wyciągnąć bone meala? A, i to wyleci, tak? Dobra, wyleciało. Widzowie, zrobimy sobie chwilę takiego czegoś. Idź może zbierać sobie tego nasionka z trawy. Dobra widzowie, idziemy sobie już do góry.
No i mam.
No, co masz? Elegancko. Dobra widzowie, wyrośniemy sobie to. To. No tak. Dobra widzowie, wyrośniemy sobie jeszcze gdzieś to. No i dobra. My idziemy farmić właśnie takim oto sposobem dosyć sporo bone meala, żebyśmy sobie tutaj meloniarkę ogarnęli. I widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, odkryliśmy game changer. Można liście tutaj wsadzać i wlatuje bone meal. Daj trochę tych liści. No dobra, dobra, łapię, wystarczy. A, rzuć po prostu tak. No i odsuń się. Dobra widzowie, patrzcie. I z tego wylatuje bone meal po prostu. A ten bone meal reinwestujemy sobie w marchewki, które zbieramy z kilofem z fortuną. I po prostu rozmnażamy tutaj wszystko. W te marchewki dajemy wszystko dosłownie. Sobie sadzimy i niszczymy kilofem z fortuną.
Żeby nie pod
Potem, no tak, żeby potem je zbierać znowu.
liści.
Żeby zbierać marchewki zamiast liści. No i teraz...
Bo liście są ogólnie do tego lepsze.
No tak, bo więcej ich dropi.
Bo dają więcej.
No i teraz jeszcze kwiatki sobie zebrałem na RTP, więc to też sobie przerobimy.
Nie, nie, bo dają.
Te kwiatki sporo dają, widzę.
A bo to.
No, to są te duże. Jest z tego 4 bone meala prawie. Ja sobie tutaj to użyję na marchewki. I dobra, widzowie. No, tyle chciałem powiedzieć. Widzimy się za jakiś czas. Dobra, widzowie, na dzisiaj jest godzina 2:35. Zostawiam sobie awka tutaj na farmie dripstone'ów i oczywiście melonów. Z Kierem farmiliśmy sobie trochę cukierków. Wypadło nam z kociołka miecz 5-3-2, więc no dosyć słaby drop. Teraz właśnie idę sobie spać, więc ustawiam sobie awka. Przykładowo zebrałem sobie te dripstone'y, melonów nie zebrałem, bo nie wyrosły. Ale jak widzicie tutaj, no ładnie są już sadzonki ogarnięte. No i po prostu widzimy się jutro z rana. Siema widzowie. Dobra widzowie, jesteśmy po 24 godzinach. Tutaj czasu gry mam trochę więcej, bo awczyłem sobie. Sposób na zarobek, jeżeli dobijecie 20 lajków, sposób na zarobek będzie w następnym odcinku. No i jak zaczynaliśmy na początku w tej bazie, tak i kończymy. Tutaj będą itemki, które zdobyłem przez te 24 godziny dosyć sporego grania. Pierwszy shulker i drugi shulker. Tu są potki na siłkę, no i to są te itemy, które zdobyłem. Full, smoczy set, kill off, fajerwerki, elytra, perły, chorusy, refy, pajęczyny, serca jakieś. Troszkę też trapowałem, nie ukrywam. I w sumie to tyle widzowie. Będzie tutaj giveaway na 5 koła, jak dobijecie 30 lajków, więc postarajcie się. W komentarzu trzeba napisać LK, no i siemano.